Siemanko, ja jestem Technokrata i witam was w kolejnym TechNiusie i powiem wam szczerze, że ostatnio chyba jestem naprawdę wpływowym człowiekiem, jeżeli chodzi o elektronikę, bo tak, zrobiłem odcinek, że być może nie będzie nowych kart graficznych w tym roku, jeżeli chodzi o nowe generacje. No i już w tym momencie A M D potwierdza, że jednak będą. Na kanale gamingowym zrobiłem odcinek, dlaczego jeszcze nie ma G T A sześć i kiedy ono się pojawi i dlaczego tak długo czekamy. Bęk i Rockstar zapowiada nowe G T A. O tym więcej usłyszycie na kanale gamingowym, na który was zapraszam zaraz po obejrzeniu tego TechNiusa. A teraz skupimy się na tym, co zapowiedziało nam A M D, że będzie i pojawi się w tym roku. Jak dokładnie się pojawi, to sobie omówimy. Jakie też będą to karty graficzne, bo możemy szykować się tam na wielo, wieloprocesorowe karty graficzne. Chipletowe, niestandardowo, tak jak większość z Was teraz pewnie pomyśli, czyli że S L I wraca, Crossfire. Nie, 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 to nie o to chodzi. Nietypowo multigraficzne, ale wiele chipów na jednym rdzeniu, czy na jednym układzie, jakby to tak. Zaraz to rozszerzymy. A Wy zostawcie suba, jak ktoś jeszcze nie subskrybuje. Bardzo dziękuję wszystkim subskrybentom i przechodzimy do tematu. Tak jak Wam mówiłem wczoraj, istniało ryzyko, że A M D nie pokaże nowych e, kart graficznych w tym roku, ale to, co potwierdziła Lisa Su, jeszcze nie przeświadcza o tym, że na półkach sklepowych te karty zobaczymy, ponieważ potwierdzają się doniesienia i tu też był nowy news na ten temat, że jednak karty z rodziny R X sześć tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt X, sześć tysięcy osiemset pięćdziesiąt X pojawią się w tym roku i to już prawdopodobnie za niedługo. Pewnie ma być to też odpowiedź na premierę kart graficznych Intela. No i przy okazji chciałem Wam pokazać, jak te karty Intela będą wyglądać, bo wyciekły zdjęcia. Tak oto będzie się prezentować karta graficzna od Intela. Jest to prawdopodobnie model referencyjny, więc jak widzicie, szału wizualnego tutaj jakiegoś nie ma. Zwykła karta, dwa wentylatorki. Świadczy to albo o jednym, albo że układ chłodzenia będzie taki sobie, albo że karta jest energetycznie całkiem oszczędna i nie będzie się jakoś grzała. Widzimy tutaj trzy wejścia DisplayPort i jedno H D M I, prawdopodobnie H D M I dwa kropka jeden. DisplayPort nie wiem w jakim standardzie, czy może być już to nowy standard dwa zero, czy jeszcze jeden cztery B. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Natomiast całkiem zwyczajna karta. Na rewersie nie ma backplate'u. Z jednej strony to dobrze, ja mam nadzieję, że w wersji finalnej oczywiście taki backplate będzie. Natomiast tutaj zasłonięte kody, żeby prawdopodobnie źródło przecieku nie wyciekło, e, do Intela, bo wtedy by im się ostro oberwało i mogliby zapłacić całkiem niezłe kary, więc Tak będzie prezentować się karta graficzna od Intela. Taki mały tutaj off-topic, że tak powiem, w tym odcinku, jeżeli chodzi o takie wtrącenie. Te karty zobaczymy już prawdopodobnie w drugim kwartale. Natomiast karty graficzne od A M D R D N A trzy w procesie i tutaj też mamy dwie informacje, że będą korzystać zarówno z pięciu nanometrów, jak i sześciu. sześć nanometrów już za niedługo zacznie się pojawiać, bo być może nawet te odświeżone karty graficzne z serii sześć tysięcy będą już w sześciu nanometrach. Natomiast pięć nanometrów prawdopodobnie dostarczą, e, czy też zostaną o, użyte te technologie w najwydajniejszych rdzeniach, czyli Navi trzydzieści jeden i Navi trzydzieści dwa. I chodzą te słuchy, że właśnie te procesory będą korzystać z dwóch układów G P U. Szczypletów, tak jak to ma w Ryzenach miejsce, gdzie wiecie, jest jeden procesor, ale w środku jest kilka kawałków krzemu i każdy z tych kawałków krzemu zawiera pakiet rdzeni. Najwydajniejszy pięć tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt X zawiera dwa rdzenie C C X po osiem rdzeni i szesnaście wątków, co w sumie nam daje oczywiście szesnaście rdzeni, trzydzieści dwa wątki, a taki Ryzen pięć już na przykład zawiera jedną taką paczkę na dodatek z wyłączonymi dwoma rdzeniami. sześć rdzeni, dwanaście wątków, prosta matma. Podobnie będzie w przypadku tych, em, G P U. Mm. Nie spodziewałem się, że tak szybko A M D wypuści tutaj multi-chipletowe, tak zwane M C M karty graficzne. Oczywiście jeszcze to nie jest potwierdzone, bo rzekomo słabsza Navi trzydzieści trzy napędzająca prawdopodobnie jakiegoś R X-a siedem tysięcy, nie wiem, siedemset albo sześćset, to będzie już jednoprocesorowy układ, czyli wiecie, po prostu jeden ten chiplet graficzny, no już do słabszego układu, bo nie ma potrzeby stosować dwóch. Te najwydajniejsze prawdopodobnie będą w pięciu nanometrach, a ten mniej wydajny w sześciu nanometrach. No bo wiecie, problemy produkcyjne są, T S M C liczy sobie sporą dzięgę za te najwydajniejsze procesy technologiczne, czyli pięć nanometrów, już nawet trzy nanometry, więc no tutaj każdy chce oszczędzić, a jednocześnie wypuścić jak najwięcej kart graficznych. I pytanie, czy w tym roku zobaczymy te karty? Lisa Su, przy okazji, właśnie tutaj macie konfigurację tychże rdzeni Navi trzydzieści jeden, Navi trzydzieści dwa i Navi trzydzieści trzy i tu widać, że te układy są podwójne. Tutaj jest, e, prawdopodobnie coś, e, o, o odpowiednik Infinity Fabric, czyli tego wewnętrznego interfejsu, który łączy dwa rdzenie w procesorach Ryzen. Tutaj jest pewnie jakiś graficzny układ. Natomiast tutaj, jak widzicie, nie ma drugiego układu graficznego, czyli tak naprawdę Navi trzydzieści trzy to będzie połowa Navi dwadzieścia dwa, a Navi trzydzieści jeden to będzie jakiś absolutny koks. I okej, Lisa Su powiedziała, że będą, będzie premiera tych kart graficznych, ale nie wiemy, czy trafią one na półki sklepowe. I Pytanie, czy mają szansę trafić? Moim zdaniem tak. Najwydajniejsze układy trafią na pewno. Dlaczego? Najgorętszy okres zakupowy to grudzień. I tak naprawdę robienie premiery mm, w grudniu, a wypuszczanie do sklepów w styczniu trochę mija się z celem, ponieważ e, zostaje nam jeden miesiąc na dostarczenie kart graficznych i potem zaczyna się w lutym, jak co roku, chiński księżycowy Nowy Rok, gdzie po prostu Chiny zamierają, Tajwan i tak dalej. Oni, no nie mówię, że nic nie robią, ale oni naprawdę wtedy odpoczywają i te łańcuchy dostaw, to wszystko nawet w normalnych czasach nurkuje, jeżeli chodzi o przepustowość. Dlatego wypuszczenie kart, zaprezentowanie ich na jesieni, październik, listopad i jednocześnie wprowadzenie do sprzedaży z punktu takiego marketingowego, biznesowego jest najbardziej logiczne. Ale jeżeli byłyby problemy mm, z prezentacją, czy też wiecie, z jakimś e, produkcją tego wszystkiego, być może A M D no, skusi się na taką opcję, że tylko zrobią jakąś premierę, a do sklepów wejdą one dużo później. Być może zrobią tak, że zapowiedzą je, pokażą przy okazji premiery Ryzenów z serii siedem tysięcy, nie sześć, siedem tysięcy, która raczej na dziewięćdziesiąt dziewięć procent na jesieni się wydarzy. Tutaj A M D nie będzie tak długo zwlekać. A na targach C E S w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, czyli w styczniu, pokażą te karty graficzne i wpuszczą je na wiosnę, czyli de facto końcówka lutego, początek marca, cały marzec do sprzedaży. Taka, taki scenariusz jest możliwy, jeżeli będą mieli poślizgi produkcyjne. Jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z ich planem i myślą, no to wydaje mi się, że jednak premiera listopadowa jednocześnie z premierą Ryzenów jest jak najbardziej możliwa, bo wtedy będzie można zintensyfikować tą machinę marketingową i sprzedać jak najwięcej takich układów. No o tym się jeszcze przekonamy. Jednocześnie pozwala mi to myśleć z entuzjazmem, jeżeli chodzi o premierę ze strony Nvidii. Tutaj też wydaje mi się, że zieloni nie pozwolą zaprezentować A M D, nie pozwolą oczywiście w cudzysłowie, nie pozwolą zaprezentować bez echa A M D z ich kart graficznych na zasadzie ok, prezentujcie sobie, pokażcie, że macie najwydajniejsze karty na rynku, a my Wam na to odpowiemy. Wydaje mi się, że nie, że jednak Nvidia chce trzymać tą palmę pierwszeństwa i e, będzie, skoro będzie wiedziała, tam wiecie, jakieś na pewno szpiegostwo przemysłowe się wydarza i oni wiedzą więcej, na przykład Nvidia o premierach A M D i w drugą stronę wie więcej niż jakikolwiek ktoś z zewnątrz, dziennikarz, leaker i tak dalej, ponieważ oni mają tam jakieś swoje dojścia. Tak jak mówię, prze-, szpiegostwo przemysłowe się tam na pewno wydarza na maksa. Dlatego też Jak Nvidia będzie wiedzieć, że A M D zamierza wypuścić te karty graficzne, wypuszczą swoje wcześniej albo w tym samym czasie. Po prostu, żeby nie dać A M D, e, tej możliwości, żeby powiedzieli, to jest teraz najwydajniejsza karta graficzna na rynku. A z pewnością jakby taki R X siedem tysięcy dziewięćset wyszedł, to mogliby to powiedzieć. sześć tysięcy dziewięćset walczy praktycznie jak równy do równy z trzydzieści dziewięćdziesiąt. trzydzieści dziewięćdziesiąt jest mocniejsze. Nvidia ma w zanadrzu cały czas odwlekany model trzydzieści dziewięćdziesiąt Ti, natomiast siedem tysięcy dziewięćset X T Radeon na pewno byłby wydajniejszy od jakiejkolwiek obecnie, e, obecnej karty graficznej od Nvidia na rynku. I wydaje mi się, no, że tutaj Nvidia po prostu sobie na to nie pozwoli. Co za tym idzie, jeżeli A M D pokaże swoje karty, Nvidia też i będziemy mieli jednak te premiery w tym roku. Czy tak faktycznie będzie? O tym się przekonamy. Natomiast wydaje mi się, że szansa na premierę w tym roku jest wysoka, powyżej dziewięćdziesięciu procent, ale już, że trafią one do sprzedaży na półki sklepowe, to bym szacował na siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent. Oczywiście ja Wam będę o tym na bieżąco donosił, dlatego musicie subskrybować. No i e, no nie musicie oczywiście, ale możecie, wtedy Was nie ominą te wiadomości. Jak tylko będą jakieś świeżynki, będę Wam od razu o tym mówił. Teraz zapraszam Was na kanał gamingowy po info o nowym G T A. A ja Wam za dzisiaj dziękuję. Jak ktoś obejrzał do tego momentu, to napiszcie Technokracja standardowo w komentarzu. Wczoraj dla odmiany był Alchemik i widzę, że dużo osób pooglądało do końca i napisało Alchemik, a dzisiaj wracamy do Technokracji, więc jak ktoś chce, może napisać Technokracja. Będę Wam za to bardzo, ale to bardzo wdzięczny. Dziękuję za dzisiaj. Widzimy się jutro w kolejnym odcinku albo za chwilę na kanale gamingowym w odcinku o tym nowym G T A, które, które Rockstar dzisiaj zapowiedziało. Dziękuję Wam za dzisiaj. Bam, bam, bam. Wam za dzisiaj miłego oczywiście wieczoru, nocy, dnia, kiedykolwiek to oglądacie i do zobaczenia. Cześć!